Jeśli miałbym wyróżnić jedną mapę, którą zna każdy gracz Counter Strike'a, byłby to na pewno Dust 2 i nie bez powodu, ta mapa jest już z nami kilkanaście lat, a w swojej historii przeszła wiele gruntownych zmian, od tej pierwszej wersji aż do tego, jak wygląda aktualnie w CSGO. I to właśnie na tej mapie wydarzyło się mnóstwo charakterystycznych akcji, które na zawsze zapadły w pamięci graczy i sprawiły, że Dust 2 zapisał się na kartach historii jako jedna z najpopularniejszych i najczęściej granych map wśród wszystkich gier FPS na świecie. Nie dość, że możemy znaleźć niezliczone odwzorowania tej mapy w różnych innych grach, to również Dust 2 znalazł swoją dokładnie taką samą wersję w realnym świecie. Mało kto z Was o tym prawdopodobnie wie, ale Dust 2 swoją historię, swoją inspirację zawdzięcza grze Team Fortress 2. I tutaj wielu z Was może pomyśleć, jak to, ale Mervo, Team Fortress 2, ta kolorowa strzelanka wydana w 2007 roku, co ona ma w ogóle wspólnego z Dustem? Otóż, jeśli widzicie te dwa screeny, były one jednymi z pierwszych screenów, które pokazywały, jak miał wyglądać Team Fortress 2 w 1999 roku. Gra została wydana 8 lat później w zupełnie innej formie, ale to właśnie te dwa screeny stały się inspiracją dla twórcy Dusta pierwszego, który oczywiście później był kontynuacją w postaci Dust 2. Dlatego nie sposób mówić o Dustie 2 bez Dust 1 i bez właśnie tych screenów z Team Fortress 2. Ja jestem Mervo i zapraszam Was dzisiaj na taką małą historyczną wyprawę o tym, jak powstawał Dust 2, skąd miał swoje korzenie, jak ta mapa się rozwijała przez wszystkie wersje CS-a, aż do tego, jak wygląda w dniu dzisiejszym. Zostawcie łapkę w górę, jakiegoś suba i zapraszam Was do oglądania. Był rok 1999. Niedawno powstała nowa modyfikacja o nazwie Counter Strike do popularnej gry Half-Life i to właśnie ten mod coraz szybciej przyciągał nowych graczy. Nie wchodząc w tej chwili w szczegóły, ponieważ prawdopodobnie będzie to materiał na inny film, przez ten długi czas trwania bety jedyne mapy, w jakie można było grać, były związane z ratowaniem zakładników i po tych kilku miesiącach po raz pierwszy zostały dodane trzy mapy z trybem, który dla nas jest teraz takim bazowym w CSGO, czyli tryb związany z podkładaniem i rozbrajaniem bomby. Pierwsze trzy mapy w grze, które pojawiły się z tym trybem, były The Nuke, The Prodigy i właśnie de_dust. 16-letni wtedy Dave Johnston, jak sam opisuje na swoim blogu, był już wówczas twórcą jednej z map o nazwie CS Tire, która została uwzględniona w trzeciej wersji beta do gry Counter Strike. I to właśnie po tym momencie Jess Cliffe, jeden z dwóch głównych twórców, wówczas jeszcze moda do gry Half-Life, skontaktował się z nim, czy chciałby im pomóc w stworzeniu czegoś zupełnie nowego do oryginalnego trybu Counter Strike'a. I w ten sposób właśnie powstał Dust z trybem związanym z podkładaniem i defowaniem bomby. Jednak Dave był już tak mocno zainspirowany z tymi screenami z Team Fortress 2, wywarły one na nim tak duże wrażenie, że jak sami widzicie, ta mapa została naprawdę bardzo mocno skopiowana. Sam spawn antyterrorystów, zarówno ten chodnik, wszystkie budynki obok, przejście wyglądają dokładnie tak samo jak screeny którymi się inspirował. I w ten oto sposób powstał Dust, a za ciekawostkę niech posłuży fakt, że o ile bombsite A od początku znajdował się w tym samym miejscu, o tyle z bombsite'em B twórca mapy miał większy problem i nie wiedział, gdzie go za bardzo umieścić. Nie miał żadnego doświadczenia z tym trybem związanym z podkładaniem i rozbrajaniem bomby, dlatego po dłuższym przemyśleniu postanowił bombsite B umieścić w tym takim podziemnym korytarzu. Uznał, że jest to mniej więcej na środku mapy, w podobnej odległości od spawnu terrorystów i antyterrorystów, są tam miejsca do obrony i razem będzie to stanowiło dosyć fajny element rozgrywki. Taką mapę skończył, wysłał do Valve, natomiast oni po jakichś wczesnych playtestach dosyć szybko uznali, że ten bombsite jest w kiepskim miejscu i przenieśli go do spawnu antyterrorystów, co myślę przyczyniło się do dość dużego sukcesu tej mapy. Dust był mapą jasną, przejrzystą, z dobrą widocznością, ciekawymi bombsite'ami, był łatwy do nauczenia się dla wszystkich graczy, ale przede wszystkim był jedną z trzech pierwszych map, które oferowały ten nowy tryb z podkładaniem i defowaniem bomby. To wszystko sprawiło, że gracze pokochali tę mapę i szybko powstały serwery oferujące Dust 24/7, na którym ludzie cały czas grali jedną i tą samą mapę. Jednak jak wiemy w tej chwili Dust wcale nie oferował jakiejś skomplikowanej, ciekawej rozgrywki. Terroryści musieli szybko przejąć tunel, z którego mieli jedyne przejście na bombsite, a mogli też pójść tym takim podziemnym korytarzem, żeby przejąć tak zwanego mida, jednak walka toczyła się ciągle w tych samych martwych punktach. Dlatego niedługo potem Dave postanowił tworzyć kolejne mapy. Stworzył The Cobblestone, o którym kiedy indziej w innym filmie, ale zajął się również tworzeniem kolejnej odsłony Dusta, którą najpierw w myślach nazywał Dust 3. Natomiast jak się później okazało, ta bardzo popularna mapa, która osiągła niesamowity sukces, została ostatecznie, ostatecznie nazwana Dust 2. Stworzenie następcy Dusta nie jest wcale łatwym zadaniem, bo wyobraźcie to sobie, na waszej mapie w tej chwili gra mnóstwo osób codziennie. Jest to jedna z najpopularniejszych map, a wy chcecie stworzyć jej drugą odsłonę, coś jeszcze lepszego, co jeszcze bardziej przyciągnie do siebie graczy. Żeby to zrobić, musicie zawrzeć te wszystkie charakterystyczne elementy, które sprawiły, że gracze pokochali Dusta 1. Takie jak cała ta kolorystyka Dusta, różne drewniane skrzynki, drewniane drzwi, charakterystyczne rampy, przejścia, struktury, układ mapy, wiele takich elementów. Natomiast z drugiej strony trzeba zaoferować coś nowego, odświeżyć mapę, dodać nowe, ciekawe, taktyczne elementy. To wszystko sprawia, że trzeba być bardzo ostrożnym w dodawaniu nowych rzeczy, ale z drugiej strony nie można po prostu skopiować tego pierwszego Dusta, bo nie zaoferuje on nic nowego, ciekawego, co sprawiłoby, że gracze chcieliby się właśnie na tą nową mapę przerzucić. To wszystko sprawiło, że twórca mapy zdecydował się również w tym aspekcie na powieleniu wielu tych elementów, które widzieliśmy w Duście 1. I tutaj znowu cofamy się do tego, a już mówiłem wam chyba o tych screenach. <laughs> Tak czy inaczej, jeśli w przyszłości, grając na mapie Dust 2 po stronie terrorystów, zdecydujecie się zastosować słynną rosyjską taktykę pod tytułem Rush B No Stop, pamiętajcie, że biegnąc tym miejscem w oryginale jechał tam czołg.
Drugim takim elementem, który został wzięty niemalże żywcem z mapy Dust, jest to wyjście po stronie antyterrorystów z respa na długą. Ten tutaj bombsite A i te okolice wyglądają bardzo, bardzo podobnie do takiego miejsca na mapie Dust. Tak w oryginale wyglądał mid na mapie Dust 2. Jak sami widzicie, nie było nigdzie żadnych drewnianych drzwi. Co więcej, idąc w kierunku bombsite'u B, okazywało się, że można było się tam dostać tylko jednym przejściem pomiędzy drzwiami. Tutaj twórca Dave Johnston miał pewien problem, jak ten bombsite jakoś tak bardziej otworzyć, zwiększyć dynamikę rozgrywki. Zdecydował się na coś takiego niespotykanego i coś dziwnego, na tą taką dziurę w skale. Jak się później okazało, był to strzał w dziesiątkę i to przejście w wielu różnych formach przetrwało już do najnowszych wersji Counter-Strike'a. Jest kilka ważnych aspektów, które ulegały zmianie na mapie Dust 2 poprzez wszystkie wersje Counter-Strike'a, przede wszystkim drzwi na midzie. Po stronie terrorystów możemy strzelać tylko przez taką cienką szparę, co sprawia, że dalej antyterrorystów w pełni widzimy przez te drzwi, natomiast oni nas mogą zobaczyć dużo, dużo ciężej, bo znajdują się tylko w takim niewielkim, ciasnym przejściu. Oczywiście można strzelać przez drzwi, przez ściany w CS 1.6, zadawać dużo obrażenia, natomiast tak czy inaczej taka mała szpara dużo wpływała na walki snajperów w tym rejonie. Również na midzie nie można było wskoczyć na tę skrzynkę, z której później wskakujemy na shorta, trzeba było obiegać całe to przejście, co sprawiało, że zarówno terroryści, jak i antyterroryści mieli w tym miejscu dłuższe rotacje. Żeby przejść oknem na bombsite B, trzeba było kucnąć. Przez to poruszanie się w tym miejscu było zdecydowanie wolniejsze i mniej dynamiczne. Można było spojrzeć mida i tunel, ale poruszanie się, odbijanie BS-a, atakowanie go zdecydowanie łatwiej było taką osobę ustrzelić. Również drzwi na bombsite B były odwrócone w drugą stronę. Jedna osoba mogła zarówno pilnować mida, jak i szybko podbiec, sprawdzić, czy ktoś z tunelu nie wybiega, łatwo w ten sposób zabić przeciwnika. To zupełnie zmieniało balans mapy. Na longu nie było żadnych drzwi. Coś, do czego teraz jesteśmy przyzwyczajeni, jest dla nas rzeczą naturalną. Drzwi na longu wtedy ich zupełnie nie było, co dawało takie zupełnie otwarte właśnie przejście, jeśli ktoś chciał szybko z terrorystów wybiec na długą. Bombsite'y zdecydowanie bardziej puste, brak jakichś takich małych beczek, skrzyneczek. Te kilka takich głównych skrzynek, które mamy do dzisiaj, znajdowały się na bombsite zarówno A, jak i B, natomiast było generalnie dużo, dużo puściej, mniej takich małych, dziwnych przeszkód. Również na bombsite B coś, o czym warto wspomnieć, to to, że ze środka BS-a nie dało się wskoczyć na ten taki niski murek, co dawało mniejszą, powiedziałbym, taką rotację antyterrorystom przy bronieniu BS-a, jak i również inne dodatkowe taktyczne zagrania związane również z plantowaniem bomby i tak dalej. To myślę takie ważne aspekty CS 1.6. Wersja mapy Dust 2 w Counter Strike Condition Zero nie odbiegała zbytnio od oryginału. Zdecydowanie zmieniono kolory, jaskrawość mapy i różne takie graficzne elementy, ale oprócz tego zdecydowana większość taktycznych elementów, układu mapy i tak dalej zachowała się bez zmian. Poza tak naprawdę tylko paroma takimi elementami w postaci przeszkód zarówno na bombsite A, jak i bombsite B, różne takie właśnie małe beczki, skrzynki, które już teraz znamy do dzisiaj w CS-ie. Przyszedł Counter Strike Source i pojawiało się kilka ważnych gameplayowo zmian. Przede wszystkim zostały dodane nowe ścieżki do rotacji. Tak jak już wam mówiłem, można było wskoczyć na skrzynkę na midzie, z niej na shorta. Również te takie miejsce na zewnątrz respa terrorystów na drodze do bombsite'u B, można było wskoczyć na tą skrzynkę, wejść na murek, co dawało po prostu szybsze rotacje graczom. Oprócz tego pojawiły się drzwi na longu, mniej więcej w takiej formie, w jakiej kojarzymy ją do dzisiaj. Na bombsite A została usunięta ta taka wysoka skrzynka, co sprawiało, że osoba stojąca na środku BS-a mogła widzieć całego shorta bez kucania, z każdego miejsca widać było po prostu od góry, kto nadbiega i celowało się po prostu headshoty. Jeśli chodzi o dalsze zmiany na mapie, to przez to okienko nie trzeba już było kucać, żeby przejść, natomiast dalej trzeba było skakać, co nie dawało nam takiej dużej mobilności w tym miejscu, bo żeby przejść to okno, trzeba było skoczyć zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Niebo nad bombsite'em B było otworzone, co dawało możliwość rzucania różnych smoków, rushując B, biegnąc od strony terrorystów, można było rzucić jakieś smoki, one wpadały w określone miejsca, to dawało zdecydowaną przewagę terrorystom i również po prostu, myślę, zmieniało balans na tej mapie. I co jeszcze ważne, drzwi przed bombsite'em B zostały zamienione, odwrócone miejscami. W takiej formie one istnieją do teraz i już osoba z mida nie mogła tak łatwo widzieć tunelu, również odbijając BS-a, czy też go po prostu atakując. Najpierw patrzyliśmy w stronę środka BS-a, a dopiero później w ten samochód, który również w tym miejscu już się pojawił, a wcześniej go nie było. To są, myślę, takie ważne zmiany w Counter Strike Source. I oczywiście jeszcze zapomniałem o midzie, tutaj też to przejście na środku zostało tak jak już poszerzone, tak jak to mamy w tej chwili w CSGO. Resp terrorystów z wielu różnych miejsc można było te drzwi obserwować. Wersję mapy Dust 2 na Counter Strike Global Offensive wszyscy, myślę, znamy niemal jak własną kieszeń. Na bombsite A, coś, o czym warto wspomnieć, to ta taka pierwsza skrzyneczka stała się wyższa w porównaniu do Counter Strike Source, czyli można powiedzieć, że wrócono do tej takiej wersji z 1.6, że nie można całego widzieć shorta z każdego miejsca właśnie na tym BS-ie. Również jeśli chodzi o okno, mała zmiana, można skutecznie przebiegać po prostu płynnie zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie tym oknem, co daje zdecydowanie dynamiczniejsze poruszanie się w tym miejscu. Dust 2 przez te wszystkie lata w CSGO otrzymał niezliczoną ilość poprawek związaną z naprawą bugów, różnych tekstur, widoczności. Nie będę, myślę, przez to wszystko przechodził, bo nie ma to większego sensu. I doszliśmy do punktu, w którym Dust 2 otrzymał oficjalnie swój własny tryb. Możemy tylko grać deathmatch, tylko grać mecze uproszczone na tej jednej mapie. Tak naprawdę powstała wersja Counter Strike Global Offensive Dust 2. Co sprawiło, że ta mapa jest taka popularna, czy chodzi tutaj o układ mapy, o kolory, o widoczność, o to, że możemy walczyć zarówno na bliskie odległości, jak i na dalekie. Mapa jest łatwa do nauczenia się, ale niesamowicie trudna do takiego perfekcyjnego opanowania. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Jak widzicie, Dust 2 ma ciekawą historię i pewnie wiele jeszcze przed nami, bo prawdopodobnie w niedługim czasie możemy się spodziewać jakiegoś kolejnego odświeżenia tej mapy. To na tyle, trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w kolejnym filmie.